Siemano widzowie, z tej strony Arhenox. Dzisiaj będę testował dzika we współpracy z BunngeTESTnapujBunngee. Tak, dzisiaj będę testował napój W K Dzików z, we współpracy z BunngeTESTnapujBunngee. To jeżeli film się spodoba, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i pozytywny komentarz. I naprawdę będę go, ten napój dzisiaj testował od W K Dzików we współpracy z BunngeTESTnapujBunngee. Tak, we współpracy z BunngeTESTnapujBunngee, no to widzimy się za chwilę. No i właśnie, jak mówiłem na wstępie, będę testował ym, W K Dzika ze współpracy z BunngeTESTnapujBunngee. Tak, będę testował sobie, to jest smak owoców leśnych. To mam nadzieję, że taka recenzja wam się spodoba. Otwieramy. No, pachnie to ładnie, a zobaczymy kolor. To jest... Kurde, to pachnie... Kurna, jak jakiś lek. Taką barwę ma. Zobaczymy, jak to smakuje. Ty na serio jak jakiś lek smakuje. Takie syropy owocowe. Ale spoko, nawet smakuje. To jest smak owoce leśne. Czekaj, czekaj, przeczytam na... Gazowany napój o smaku owoców leśnych bez cukru z ekstraktem żeńszenia i kar- kartyniną. Jak ja widziałem inne recenzje na YouTubie i ten barwa bardziej była taka czerwona. Nie wiem, może to jest jakaś inna wersja limitowana tego, tego napoju. Naprawdę to jest jakiś lek smakuje. Taki, co w dzieciństwie dużo razy brałem, ale da się wypić. Naprawdę da się wypić. Resztę to sobie zostawię na później do wypicia. Jakby co, to jest moja subiektywna ocena tego. Jak ocenię trochę poniżej oczekiwań, to nie miejcie mi za złe, bo mam czasami recenzje bardziej pozytywne i bardziej też negatywne, ale jak ocenię ten napój inaczej niż wy, to sorry, ale ja mogę mieć swoje zdanie.
Ale to jest podobne trochę do limonkowego, bo nagrałem na zapas też film o limonkowej wersji dzika. I to jest barwa podobna, ale smak zupełnie inny. Smak zupełnie, zupełnie inny. I powiem szczerze, że oceniam ten produkt tak siedem na dziesięć. Tak szczerze. Oceniam go siedem na dziesięć, bo trochę mi smakuje. No i pachnie jak jakiś lek z dzieciństwa, ale smakuje mi. Tak czuć te owoce leśne. Tak czuć bardzo te owoce leśne. To mam nadzieję, że taka recenzja wam się spodobała. No taka czterominutowa, no ale nagrałem sobie taką szybką recenzję, bo wolę zostawić sobie na później trochę tego dzika yy, z, we współpracy z Bungie na później, bo naprawdę fajna, fajna puszka z Merganim, naprawdę Merganim, bo śledzę Bungie, oglądam ich filmy, to naprawdę oceniam ten produkt, tak oceniam, tak siedem na dziesięć, jak mówiłem. Postawię tutaj, już przed kamerą, tutaj postawię sobie na laptopie. I mam nadzieję, że film się spodobał, bo mówię, to jest moja subiektywna ocena tego produktu. No, puszkę mają ładną, naprawdę puszkę to spoko wykonali we współpracy z Bungie, naprawdę powiem bardzo spoko. Naprawdę fajnie im to wyszło. Mam nadzieję, że film się spodobał, bo mówiłem, to jest moja subiektywna ocena tego energetyka. Tak, moja subiektywna ocena. Jeszcze sobie go zostawię trochę na później, to jeżeli film wam się spodobał, to oczywiście łapkę w górę zostawcie, pozytywny komentarz. No i komentarz pod tym filmem pozytywny. Ja się wami będę żegnał. Do usłyszenia. Yo!